Witam Państwa. Dzisiaj, jak Państwo pewnie usłyszeli w wiadomościach, Stany Zjednoczone zaatakowały Wenezuelę. Ja coś na ten temat wiem, w sensie na temat Wenezueli i Stanów Zjednoczonych, bo planowałem w swojej przeszłości przeprowadzić się do Wenezueli. Wyjeżdżałem do Wenezueli ze Stanów Zjednoczonych, później z Polski. To jednak jakby nie było, według mnie Wenezuela, proszę Państwa, to jest najpiękniejszy, najbogatszy kraj na świecie. I to mówię to Państwu z pełną świadomością. Nie mówię oczywiście o zabytkach, takiej historii, wiadomo, tutaj to są Włochy, Hiszpania, ale pod kątem bogactwa, czyli ropy naftowej najwięcej na świecie. Nisko, tak powiem, położona ta ropa, łatwa do wydobycia. Plaże, Pui Pui, Morena, najpiękniejsze plaże na świecie, takich plaży nigdzie nie widziałem. Dookoła przepiękna natura, Park Canaima, wodospad Angelo. Proszę Państwa, każdy region tego państwa jest cudem natury, jest coś pięknego. Dlatego mówię, Państwo mają wszelkiego rodzaju złoża. Także jest to najbogatsze państwo na świecie, ale w Ameryce Południowej jawi się, nie tylko jawi się, jest jednym z najbiedniejszych państw na świecie. Powiem Państwu szczerze, że ja tam byłem wiele razy i takiego brudu, takiego syfu jak w Wenezueli to prawie, że no nie jest to, że nigdzie nie widziałem, ale naprawdę było to państwo takie ekstremalne pod tym względem. Mogę Państwu powiedzieć z drugiej strony, <laughs> że po tym bombardowaniu, które nastąpiło dzisiejszego ranka przez Stany Zjednoczone, to jakby ktoś się na Wenezuelę nie znał, to czy byłby tam przed bombardowaniem, czy po bombardowaniu, to specjalnej różnicy by nie zauważył. Taka jest ta infrastruktura, takie jest u nich to budownictwo. Także tak sytuacja wygląda. Natomiast moje zdanie co do tego ataku. Proszę Państwa, Hugo Chaveza, bo to długo będzie tłumaczyć, to powiedzmy, czym się różni komunizm w Ameryce Południowej od komunizmu w Polsce, w Europie, no ale dlatego to innym razem powiem, chociaż to wyjaśniałem w swoich innych filmach. Hugo Chavez na warunki latynoamerykańskie jako całości, bo to każde państwo się różni jednak czymś, mniej czy bardziej się różni jedno od drugiego, ale Hugo Chavez to był takim człowiekiem lubianym i był człowiekiem szanowanym i autentycznie kochanym przez wielu Wenezuelczyków. Tu nie ma o tym, nie ma, że tak powiem, nie ma Nie ma dwóch zdań. Naprawdę taka była sytuacja. Byłem w tym czasie, kiedy był Hugo Chavez na prezydentem. Natomiast jak Hugo Chavez zmarł na nowotwór, nie wiadomo, czy ten nowotwór to nastąpił tak samoczynnie, czy też został ten nowotwór podłożony przez jakieś służby. I ja nie mówię o rosyjskich służbach. W każdym razie Hugo Chavez zmarł i na jego miejsce przyszedł Maduro. Maduro to jest taki tępy prostak, tępa dzida. Jest to naprawdę człowiek <clears throat> fatalny, który to, co Chavez zbudował, to on tak w sumie no, nie rozbudowywał, a nawet bardziej rozwalał to, co było zbudowane. Także Maduro był tępy, prosty, taki hamowaty i bezwzględny człowiek. Rzeczywiście można go nazwać dyktatorem nawet. Podejrzewam, że te wybory, które miały miejsce, to niekoniecznie były prawdziwe, niekoniecznie były uczciwe. Także Maduro <clears throat> dostał się do władzy i ją utrzymywał w sposób taki, nazwijmy, na warunki polskie czy na warunki europejskie, niedemokratyczne. Także ta postać to jednak jakby nie było dla samych Wenezuelczyków, już dla nich, w porównaniu do Chaveza, Wenezuelczycy nie lubili jego, powiedzmy tak jak Chaveza. Jednak Wenezuelczycy, muszę Państwo zrozumieć, <clears throat> jeszcze bardziej nie lubią tych, którzy ingerują w ich sprawy od tych swoich dyktatorów. Bardziej jeszcze ich nienawidzą. Także tutaj Amerykanie na pewno nie zyskają na tym specjalnego aplauzu ze strony rodowitych Wenezuelczyków, którzy tam zamieszkują Wenezuelę oczywiście. Także tak to wygląda. Co by tu Państwu powiedzieć na temat tego Maduro? Uważam, że <clears throat> był on bardzo ciężki do, tak powiem, obalenia na zasadzie wyborów demokratycznych. Dlatego to, co ma miejsce w tej chwili, no ja generalnie zgadzam się z linią <laughs> partii, jak to się mówi. Zgadzam się z tym, co robią Stany Zjednoczone, chociaż uważam, że nie powinni posuwać się do akcji militarnej, bo Donald Trump jednak obiecywał, że będzie wojny kończył, nie będzie powiedzmy tych pokojowych, on to nawet w Ameryce nie nazywali wojnami, tylko specjalne tam powiedzmy jakieś te specjalne akcje uzdrawiające, przywracające tam demokrację, to i tamto. W każdym razie bali tak samo jak Rosjanie nazywają specjalne tam <clears throat> akcja powiedzmy wojskowa przywracająca demokrację na Ukrainie. Tak Amerykanie też się tego wystrzegali.
Jednak to była wojna i była wojna w Iraku, była wojna w Afganistanie, były to wojny. I tutaj rozpoczynają, wbrew temu, co TRUMP mówił, rozpoczynają następną wojnę. Kwestia jest tego, że jeśli Amerykanie by przy swojej agenturze CIA, przy jakichś innych tych swoich, mając inne też różne narzędzia, ale nie militarne, obalili tego dyktatora, to byłbym naprawdę zadowolony. Jednak widocznie doszli do wniosku, że chyba nie mają takich mocy przerobowych, żeby tego dokonać w sposób pokojowy, dlatego posłużyli się akcją militarną. Proszę Państwa, ja Państwu powtarzam już chyba tysięczny raz, że na bandytę najlepszy jest bandyta. Dlatego byłem tak szczęśliwy, że w Stanach Zjednoczonych wygrał Donald TRUMP. Ja go w cudzysłowie oczywiście, ale też kojarzę z jakąś takim bandytą, takim naszym bandytą, pozytywnym bandytą, takim Zorro można powiedzieć. Chodzi o to, że TRUMP <clears throat> w sposób taki bandycki, taki chuligański rozprawia się z wieloma tymi dygnitarzami i kwestia z tego, podoba mi się, jaki ma stosunek do Unii Europejskiej, Ursula von der Leyen, czy tam do tych Scholzów, czy tych innych, tych w tej chwili, tych, no, tamtego Merza. Przede wszystkim TRUMP wie, z kim ma do czynienia. Ma do czynienia z taką bandyterką. MADURO jest jednym z tych klocków bandyterki światowej. Ale tak samo ta bandyterka ma miejsce i w Unii Europejskiej. Kwestia z tego, ja tutaj Trumpowi nic nie będę wskazywał, ale w Polsce też ma miejsce bandyterka i to bandyterka taka na miarę Łukaszenki, powiedzmy MADURO, czy tych asów, powiedzmy, z Unii Europejskiej. Też jest bandyterka, tylko akurat tutaj TRUMP jednak jakby nie było, nie widzę specjalnych, że tak powiem, nie widzę przejawów z jego strony jakiejś aktywności, żeby tą bandyterkę w jakiś sposób no, sprowadzić na ziemię, żeby ta bandyterka, no, na bandytę potrzebny jest bandyta, żeby w to miejsce wstawić kogoś uczciwszego. Mam nadzieję, że z czasem w Wenezueli pojawi się ktoś uczciwszy, ale z kolei TRUMP jest jako bandyta, znaczy bandyta, muszę Państwu powiedzieć, że rozumiem, że to jest takim cudzysłowie dużym. Z jednej strony używa mocy, powiedzmy tam, sił militarnych, a z drugiej strony ekonomicznych i gospodarczych. Kwestia z tego, że tutaj to jest ta bandyterka, uważam, że no, dobrze wykorzystywana w słusznych celach. Także tutaj to, co robi Trump, jest bardzo dobre, tylko obawiam się jednego, że on jednak jakby nie było, jest też pazerny na pieniądze i ten dług amerykański chciałby pospłacać przy pomocy obcych gospodarek i może chcieć docelowo przejąć wenezuelską ropę, bo tam kiedyś Wenezuela oprócz Chevronu, który w tej chwili tam jest jako jedyny zachodni koncern, tam była Esso, czyli Exxon, były różne amerykańskie firmy, które zostały chyba znacjonalizowane i wygonione z tego, jak wygoniano Amerykanów z różnych innych państw w Ameryce Łacińskiej. Boję się, że Amerykanie wstawią swojego kacyka i będą, tak powiem, ciągnęli to najtańszą ropę na świecie za darmo i sprzedawali i robili na te pieniądze. Tego się boję. I boję się tego w sensie Wenezuelczyków, tych ludzi z Ameryki Południowej, bo generalnie tych ludzi z Ameryki Południowej kocham, bardzo je lubię, nawet tam próbowałem się wyprowadzić. Właśnie byłem kilka razy w Wenezueli, kilka razy w Panamie. Według mnie te państwa przedstawiają najwyższą jakość życia, aczkolwiek przy takiej bandyterce jak Maduro to już nie bardzo. Było takie miasto, czy jest takie miasto Rio Caribe w Wenezueli, jedno z najpiękniejszych miast położone blisko plaży Pui Pui, Moreno, najpiękniejszy plaż na świecie. I to jest takie miasto, które były zamieszkane i w których mieszkało masa Europejczyków, a ludzi z całego świata generalnie. Mieli swoje hostele. No było przepiękne miejsce. Ja tam później wróciłem do Wenezueli po iluś latach. Zajeżdżam, a tam żadnej restauracji, żadnego pubu, żadnego baru, nic nie ma. Jest taka kartka, nawet mam zdjęcie zrobiłem. No fumar, no alcohol, no bebidas, tam to jest, esto jest Venezuela, to jest Wenezuela, że nie ma chlania, nie ma jedzenia, nie ma picia, nie ma tego, nie ma palenia papierosów, to jest właśnie Wenezuela. Tak się ta Wenezuela zmieniła, a ci Europejczycy inni, co byli właścicielami hosteli, hoteli innych, to wszystko posprzedawali i wyjechali z tego Rio Caribe, portowego miasta, jednego z najpiękniejszych miast na świecie. Robiłem zdjęcia tego miasta. Także, że boję się, że Trump może mieć chrapkę na przyjęcie Wenezueli, tak jak to było w latach 60. czy 50. i zrobili z nich kolonii, tak jak mieli kolonię powiedzmy na Kubę, gdzie Kubę zamienili w miasto hazardu i burdeli, w państwo hazardu i burdeli. Tak dla tych wczasowiczów, emerytów ze Stanów Zjednoczonych, gdzie przyjeżdżali, korzystali z życia.
Oczywiście ci tubylcy to byli tylko pomocnikami takie jako służba po prostu i nic poza tym, tania siła robocza. Dlatego chciałbym Wenezuelę mieć takie jak Polskę, w sensie, że żeby nie była to tania siła robocza, żeby była w miarę wykształcona siła robocza, żeby ludzie zarabiali, żeby żyli godnie w najbogatszym państwie świata, żeby żyli godnie. A tu jest ten problem, że obce państwa, tudzież Unia Europejska i Europa jako taka ładowała pieniądze, ale ładowała pieniądze w Amerykę Południową, tudzież w Wenezuelę, żeby budować tam infrastrukturę, drogi, to, tamto, żeby było jak to ropę wywozić. Natomiast zamykała szkoły zawodowe, szkoły takie, technikę inne, żeby nie produkować ludzi wyedukowanych, którzy by byli zaradni, powiedzmy tam zrobić hydraulikę, stolarkę, murarkę, jakieś takie inne historie, nawet takie najprostsze, już nie mówię o high technology, jak Intel czy jakieś inne, bo tam w Ameryce Południowej tego za bardzo nie ma. To na tyle, także na bandytę jest potrzebny bandyta i pamiętajcie, że na polskiego bandytę też jest potrzebny bandyta, bo tak tak sam z siebie to chyba tej władzy mi się wydaje nie odda. Tak mi się wydaje. No ale czas pokaże, to zobaczymy i zobaczymy, czy TRUMP się uaktywni na odcinku polskim, czy tutaj da Polakom szansę, żeby za 2 lata wybrali, może wcześniej wybrali kogoś, kto będzie lepiej reprezentował i Polskę, i Polaków w Polsce, i Polskę, i Polaków za granicą, a nie żeby wróciło to, co wraca w tej chwili, że znów Polacy to jest ludzie drugiej kategorii, a preferuje się jakichś tam Niemców, sprowadza się Murzynów i innych tam tych, no, innych tam ludzi z krajów egzotycznych Afryki czy Azji. Także to na tyle. Pozdrawiam Państwa. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem, o co chodzi z Wenezuelą. W poranek jeszcze nie zdążyłem wziąć prysznica, także że występuję. Tak obudziłem się, tak powiem, rano koło południa. No i przystępuję do dnia, zaczynając od, no oczywiście od modlitwy, ale zaczynając od wideo na temat Wenezueli i akcji Stanów Zjednoczonych. No trzymajcie się, hasta la vista.